Karłowice, Boya Żeleńskiego, szkoła, miejsce wyborów samorządowych w dniu jutrzejszym. Godzina między 19 a 20. Dzień wydłużony. Widać jeszcze w oddali zachodzące słońce oświetla chmury. Temperatura 19 stopni. Można powiedzieć, że mamy wiosenne lato. Na wprost monumentalny budynek byłego klasztoru, przejęty przez firmę Arche, która dokonuje remontu i przebudowy budynków. I na potężnej działce na tym terenie buduje również domy mieszkalne. Powoli zapalają się latarnie.